Po Sieradzu można już spacerować w trzy D. Nie chodzi jednak o tradycyjną wirtualną wędrówkę uliczkami na Starówce. Sieradzki Spacer to gra edukacyjna wymagająca wiedzy o historii miasta. Wszystko zrobili uczniowie technikum informatycznego. To jest taki chyba ostateczny sprawdzian tego, co zrobili.
Mam nadzieję, że ostateczny. No w końcu odpoczniemy trochę od tego całego zamieszania.
Praca nad grą zaczęła się we wrześniu ubiegłego roku. Trzeba było sfotografować każdą uliczkę na Starym Mieście, wszystkie kamienice i zabytki. Potem opracować zadania, które rozwiązywać będą gracze. Nawet jeśli było trudno, teraz już nikt o tym nie pamięta. Dla młodych ludzi to była okazja do poznania historii rodzinnego miasta, ale nie tylko.
Przede wszystkim nauczyliśmy się pracy w grupie, to jest, myślę, najważniejsza nauka dla nas wszystkich. A oprócz tego języków programowania, ogólnie modelowania, tworzenia gier trzy D, powstaje nowy projekt, mogę to zdradzić taką ciekawostkę, no ale to jest na razie faza testów, ale coś myślę, że jeszcze będzie, jeszcze to nie jest koniec.
Zanim jednak powstanie nowa gra, trzeba było przetestować tę pierwszą. Na rynku każdy mógł spróbować swoich sił. Dla młodszych zawodników jest tryb fabularny, dla trochę starszych historyczny. Tych pierwszych było zdecydowanie więcej, bo dzieci bawią się takimi grami na co dzień.
No lubię. No są takie fajne, takie logiczne.
No, bo ja dobrze gram w gry komputerowe, bo ja jestem takim maniakiem.
Damian tym razem przyszedł z mamą. Oboje postanowili spróbować swoich sił w trudniejszym, historycznym trybie. Damian zna się na grach, mama na historii.
Bardzo fajna rzecz. Miejmy nadzieję, że to zachęci właśnie młodzież, dzieci tak jak, takie jak Damian, do takiego wniknięcia w historię Sieradza.
Gra edukacyjna Sieradzki Spacer to wykorzystanie nowoczesnych technologii, by promować miasto.
Grę, cały film, wszystko przygotowali młodzi mieszkańcy Sieradza, uczniowie jeszcze, więc dobrze, że właśnie młodzi ludzie się angażują w życie miasta. No so, sobie sposób najlepszy, czyli poprzez, poprzez grę. Grę, można powiedzieć, edukacyjną i w tej grze można się nauczyć czegoś nowego o Sieradzu. No to wszystko służy temu, żeby jeszcze bardziej rozpropagować miasto.
Gra Sieradzki Spacer powstała w ramach programu Kulturalna Starówka Tu bije serce miasta. Chętnych do zagrania nie brakowało, choć wielu dorosłych przyznawało, że woli najpierw spróbować w domu. Gra będzie dostępna bezpłatnie w Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu. Promocji gry towarzyszyły też gry planszowe. Dodatkowymi atrakcjami dla najmłodszych był tor wodny i samochodowy.
No, no gdzie ty nie można tak.